Ok, cześć, witam Cię serdecznie w moim vlogu i w tym odcinku chcę Ci opowiedzieć o tym, jakie są poziomy, jeżeli chodzi o finanse, czyli jak się zarabia pieniądze, jakie są poziomy finansowe. Czyli pierwszy poziom finansowy, tutaj jesteśmy teraz na starym mieście, starym miasteczku Antiquo, czyli stare miasto, można powiedzieć, w Calpe. I chciałem Ci powiedzieć, bo też miałem takie ostatnie wnioski, jak właśnie się zarządza tym majątkiem i jakie są poziomy. Czyli jakby pierwszy poziom to jest w ogóle brakuje pieniędzy i to jest poziom no tego, że nie mam kasy i bardzo szybko chcę zarobić pieniądze, nie? Czyli taki mamy cel. Drugi poziom to już właśnie prowadzenie firmy. Ostatnio właśnie też rozmawiałem z takim przedsiębiorcą, który no, zarabia bardzo duże pieniądze, znaczy no to też tak zależy bardzo duże w stosunku do kogo, no ale są okej. No. Taki ponad bardzo, bardzo przeciętne, czyli promil Polaków. No i opowiadał mi właśnie o tym, że jakby ma takie same podejście jak moje, czyli po to prowadzi firmę, znaczy prowadząc firmę i w momencie, kiedy zaczął zarabiać większe pieniądze, no to jakby on nie wydaje tych wszystkich pieniędzy, bo nie jest w stanie ich wydawać, więc po prostu je inwestuje. Na przykład w nieruchomości. Oczywiście tam ktoś fajnie powiedział, że jakby no nieruchomości są takie modne, bo wszyscy w nie inwestują, no ale są też trochę w sumie mówiąc proste, bo to też nie chodzi tylko o to, ile zarobisz z tych nieruchomości wynajmując je, tylko że one są jakby takim zabezpieczeniem twoich finansów. Uważam, że bezpiecznie jest trzymać pieniądze jakby zamienione na budynek, na nieruchomość, niż na przykład trzymać je na koncie, no bo łatwiej ci zhakować konto niż przejąć ci mieszkanie na przykład, nie? Więc to jest jakby taki powód. I jakby moja filozofia jest taka, że po pierwsze kupując tutaj w Hiszpanii nieruchomości, też w Polsce, to jest dywersyfikacja i robię też to po to właśnie, żeby też no, zabezpieczać się na emeryturę. Oczywiście też to nie jest tak, że wszystkie pieniądze inwestuję w nieruchomości, bo jakbyś tak spojrzał, to my jako firma inwestujemy około 200 tysięcy co miesiąc, reinwestujemy w reklamę, więc to nie jest tak, jak tam czasami takie cwaniaki internetowe mówią, że nieruchomości inwestujecie, a jest lepiej te pieniądze obrócić w firmie i w biznesie. No ale to jak nim obrócisz, tak jak ja nim obracam, no to masz z tego zysk. A my mamy bardzo dużą marżę, bo kursy, szkolenia, aplikacje jest wysokomarżowa. Znaczy u nas jest wysokomarżowa, bo jak ty byś na przykład chciał zrobić aplikację, to u ciebie prawdopodobnie nie będzie wysokomarżowa i to jest też mój sekret.
No i my co miesiąc reinwestujemy 100-200 tysięcy w reklamę, więc jakby przez 2 miesiące, przez 3 miesiące to tak jakbyśmy sobie kupili nieruchomość, nie? Więc reinwestujemy w firmę, ale to, co jest moim zyskiem, czyli w kolejnym miesiącu znów, czyli jeżeli mamy 1 200 000 przychodu, to znów te 200 tysięcy reinwestujemy w kolejny miesiąc, ale ten zysk, który wypracowałem sobie w tym miesiącu, no inwestuję w nieruchomości, nie? Czyli jakby sobie, mówiąc prosto, buduję ten swój majątek, nie? Więc tak to funkcjonuje. Więc jakby cały czas moje pieniądze pracują. To nie jest tak, że wszystko, co zarobię, inwestuję w nieruchomości, tylko z tego, co zarobię, reinwestuję w firmę, czyli w to, żeby zarobić jeszcze więcej, ale zysk, jakby nie mielę ciągle pieniędzy, żeby ciągle je mielić, żeby ciągle gdzieś tam firma sobie działała, bo ona i tak potrzebuje paliwa, czyli pieniędzy, ale je ma, ale zysk mój już osobisty reinwestuję sobie, znaczy inwestuję sobie w nieruchomości, dlatego, że jest to dla mnie prosta inwestycja. Ja nie chcę się uczyć, nie wiem, gry giełdowej, bo musiałem na to poświęcać czas, a wolę ci nagrać vloga i robić to, co lubię i cieszyć się życiem. No i ja mniej więcej to tak widzę, że te nieruchomości, w które zainwestuję, one mi będą dawały już takie bezpieczeństwo na emeryturze, czyli będą mnie utrzymywały, więc w którymś momencie już mogę sobie powiedzieć, nie muszę pracować. W sumie już teraz mogę to zrobić. No a z racji tego, że cały czas to wszystko działa, funkcjonuje, moja firma zarabia coraz więcej, więc sobie cały czas te pieniądze reinwestuję, czyli po prostu nie spoczywam na laurach, tylko sobie je kumuluję. No i teraz te nieruchomości też sobie tak myślę, że jak już będę, nie wiem, miał z 80-90 lat, no to też nie będę trzymał ciągle tych nieruchomości, tylko mogę sobie poszczególne sprzedawać, tak? I sobie oprócz tego, że z wynajmowania mogę mieć jakiś tam dochód, oczywiście na przykład tutaj w Calpe, wiadomo, że raczej prawdopodobnie nie będę wynajmował ich w każdym miesiącu co miesiąc, tych dodatkowych nieruchomości, bo w tej mieszkam akurat, tylko po prostu znaczy mam świadomość, że one się nie wynajmują tutaj, można przez cały rok wynajmować, ale tu wystarczy na 3 miesiące, 4 sezonu i to jest więcej niż zarobisz w Polsce wynajmując nieruchomości, gdzieś tam w Warszawie. No i mniej więcej to tak działa, że finansowo to działa tak, że robisz swoje, majątek kumulujesz i dalej robisz swoje. Jakby ludzie, którzy prowadzą firmy, w którymś momencie te pieniądze sobie gdzieś tam kumulują, bo i tak prowadzą tą firmę, bo po prostu prowadzenie firmy ich kręci. Czyli jakby samo prowadzenie firmy już jest dla nich fajną rozrywką, a przeważnie pieniądze się pojawiają jako taki efekt uboczny po prostu twojej działalności, twojego biznesu. I to jest tym genialne. Tutaj już w Calpe, jak widzicie, są dekoracje świąteczne. Tutaj są kolejne.
Mam nadzieję, że je widać. Okej. To jest taki w ogóle dużo jest tutaj takich placyków fajnych. No i chyba Ci opowiedziałem, mam nadzieję, że jak to działa finansowo. No i też ostatnio rozmawiałem akurat z Anną Karampotis, która właśnie też tutaj takie same miała podejście jak ja, że ona po prostu robi biznes, bo biznes jej sprawia przyjemność i ma z tego dużą frajdę i zabawę, a jak się ma dużą frajdę i zabawę i robi się to z pasją, to te pieniądze się same pojawiają i to jest w tym genialne w ogóle. A większość osób, czy jak ludzie mają coś takiego finansowo, że muszę szybko zarobić jak największe pieniądze, no to bardzo często tych pieniędzy nie zarabiają. A jeżeli sobie jakby robią to, co kochają, bo jakby dla mnie nie masz takiej różnicy, bo ja pamiętam, jak kiedyś zaczynałem tam pisać bloga i tak dalej, dzielić się wiedzą, to ja wtedy praktycznie na tym nie zarabiałem, ale to robiłem, bo po prostu mi to sprawiało frajdę i teraz praktycznie robię to samo, tylko na większą skalę, bo już jestem bardziej doświadczony, robię tak tego dużo już przez tyle lat, że robię to szybciej, na przykład tam przed nagrywaniem tego vloga i przez to mam coraz więcej pieniędzy, bo to jest wynik tego, co robię przez lata i to jest fenomenalne. A większość ludzi skupionych na tym, jak tu szybko zarobić kasę, bardzo często tych pieniędzy nie zarabia. Okej. No tak to wygląda. Piękne tutaj stare miasto. I jakby za to też kocham Calpe, że tutaj można sobie, jest prawie już grudzień. Chodzę sobie w krótkim rękawku i jest mega ciepło. Jest taki, no, taki powiew wiosennego wiatru, można powiedzieć. Więc do usłyszenia. Wierzę, że trochę Ci tak zarysowałem taki plan finansowy, czyli wychodzisz z etatu, żeby mieć firmę. Firmę masz po to, żeby szybciej kumulować majątek. Majątek masz po to, żeby na przykład mieć wkład własny pod nieruchomości. Oczywiście jest dużo innych sposobów gdzieś tam inwestowania i to nie są żadne moje jakieś porady inwestycyjne. Bardziej Ci mówię o moich doświadczeniach, moich przemyśleniach i moich innych znajomych przedsiębiorców, bo to Ci pomoże i to jest w sumie banalnie proste. Czyli wychodzisz z etatu po to, żeby szybciej zarabiać pieniądze, bo wtedy sobie szybciej robisz podwyżki, nikogo nie prosisz, czyli jakby twoja wartość tak wzrasta, że zarabiasz więcej. Później coraz więcej masz tych pieniędzy, więc na przykład je gdzieś tam kumulujesz, zamiast trzymać je na koncie, to wkładasz je w nieruchomości. Już jak masz dużo nieruchomości, to w sumie już nie możesz pracować, więc robisz tylko te rzeczy, które uwielbiasz robić. Znaczy uwielbiasz, to znaczy, że na przykład teraz mi sprawia frajdę to, że nagrywam, że dzielę się z wami fajnym miejscem, a później na przykład będę tego vloga montował. No i to już nie jest jakieś takie, na przykład jest 23:59, I ja już zmęczony jeszcze montuję tego vloga i to jest już męczące, ale nadal to kocham, pomimo że jest męczące, nie? Że jakby musisz to rozumieć, że nie zawsze jakby to jest wszystko takie, nie zawsze w ciągu dnia masz tylko takie okresy pełnej energii, ale to zawsze, znaczy to jest tak, że jakby twój mental ma być stały, a twój organizm będzie ci mówił, tutaj mam dużo energii, a za chwilę ci będzie mówił, jestem mega zmęczony, śpiący, już mi się nie chce, ale ty w ogóle to lekceważysz. Czyli jakby lekceważysz tą gonitwę swoich myśli. No dobra, myślę, że napisz w komentarzu, czy taki format vloga ci odpowiada, że chodzę, gadam, pokazuję w tle fajne miasto. Tutaj leżą pomarańcze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku vloga. Cześć!